Cykl Okruchy Czasu, to już o tym mówiliśmy. Dzisiaj montujemy drugą mozaikę. Mozaika, która zaczęliśmy pracę nad nią w maju i to jest mozaika poświęcona 90-leciu pierwszej polarnej wyprawy na Wyspę Niedźwiedzią, czyli na Arktykę. I Czesław Sentkiewicz, to była jego pierwsza wyprawa właśnie w tamtę stronę. Wtedy rozpoczęła się jego kariera literacka, ponieważ po tej wyprawie chyba miał dużo czasu. To pisał książki, robił notatki i powstała pierwsza książka, właśnie taka polarna. Potem poznał Alinę, no i wtedy zaczęła się przygoda. Na końcu postanowili, że zamieszkają w Legionowie. Natomiast 12 lipca 1932 roku z naszego Instytutu Meteorologicznego w Legionowie wyruszyła pierwsza polarna wyprawa. Bardzo ważne wydarzenie w historii państwa polskiego, ponieważ dopiero co utworzone w zasadzie państwo polskie uczestniczyło w wielkim międzynarodowym przedsięwzięciu badań polarnych. No i wyruszyli na taką roczną wyprawę i to jest mozaika, która upamiętnia to ważne wydarzenie. Najładniejsze są misie, no bo jak Arktyka to misie. No i jest lodołamacz Sferre, którym dopłynęli właśnie tam i jest Instytut Meteorologiczny, który tak właśnie wyglądał w latach 30. z taką wielką wieżą, z której startowały balony. No i jest oczywiście stacja polarna, którą państwo polskie dostało w prezencie, można powiedzieć, od Norwegów. No i tam żeśmy się zadomowili i nasi polarnicy tam właśnie prowadzili różnego rodzaju badania magnetyczne, solarne i tak dalej. Ważne wydarzenie, druga mozaika z cyklu tak naprawdę już kilku tego typu instalacji w Legionowie. Czekamy na kolejne, czyli w przyszłym roku prawdopodobnie balony, czyli Puchar Gordon Bennetta, a potem rok 24 to Powstanie Warszawskie. To jest oczywiście jak zwykle wydarzenie bardzo szerokie, dlatego w tym uczestniczyło kilkadziesiąt osób. Były dzieci niepełnosprawne, Fundacja Promień Słońca, bo w ogóle inicjatorem całego przedsięwzięcia jest Jurek Jastrzębski, Fundacja Promień Słońca. No i konsekwentnie zaprosiliśmy do współpracy osoby niepełnosprawne ze szkoły Jagiellońska 69, zaprosiliśmy osoby z warsztatów terapii zajęciowej Świętej Rity, podopiecznych klubu seniora Amicus przy parafii Matki Bożej Fatimskiej w Legionowie. Poza tym liczna grupa wolontariuszy, mieszkańców z tego miasta, przyjaciół naszej pracowni Easy Art w Legionowie, którzy przyjechali tutaj do nas z całej Polski. No i razem świetnie się bawiliśmy przy tworzeniu tej mozaiki. Miło spędzony czas i fajne, ciekawe wspomnienia. Zapraszamy wszystkich do współpracy przy kolejnych tego typu inicjatywach.